Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przygotowałam zdrapki o wartości 50 zł i mamy 3 zdrapki Lucky codziennie oraz wielką krzyżówkę. Może bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do krzyżówki. Zostawiłam 3 literki do odsłonięcia i brakuje nam literki A albo R do bonusu. W krzyżówce numer 2 powstało jedno słówko uszy, natomiast w krzyżówce numer 1 jeszcze nic. No, ale wszystko przed nami, ponieważ mamy te 3 literki. Fajnie, gdyby R albo A wpadło. Póki co mamy M. M mamy tutaj i to chyba w ogóle jedyne M. Ponadto mamy oczywiście M w bonusie, mango. A tutaj tak, mamy M w Atamanie, w mieście, w entuzjazmie i to chyba też wszystkie M, no więc M nie za dużo. Mamy P, Boże, już się ucieszyłam, że to E, a to P, najgorzej. Czy P coś w ogóle nam zmienia? W bonusie P nie potrzebujemy i w ogóle tutaj P nie widzę. A tutaj mamy P w stypie. No, stypa to będzie, jak ta zdrapka okaże się przegrana, oraz w Alpach i w posturze. No ale kurczę, nie mamy tutaj dalej ani jednego słowa. Więc ostatnia nadzieja w ostatniej literce. I to jest literka, o dziwo, N. Mango. Tutaj jeszcze było M w maksie. No i co? Mamy tutaj drugi wyraz nylon. Mamy N w Unii, w Canaletto, w Kajnie, w Donie, w Ganku, w Niagarze, no ale to nie gwarantuje nam wygranej. I tutaj raczej też powątpiewam. Powstało nam pierwsze słówko neon. Mamy jeszcze N w entuzjazmie. N mamy w horyzoncie. No i co? No, nie wiem, czy jest sens to drapać, ale podejrzewam, że w ogóle tutaj mamy jedno słowo. To jest po prostu kmina, nie? Kpina, nie? No sorry, mamy jeszcze drugie. Kmina, kpina. Mamy jeszcze geniusz. No, ta zdrapka chyba do geniuszu nie należy, ponieważ jest niestety przegrana. No nie, no szkoda, kurczę, jak wielka krzyżówka jest przegrana, to zawsze szkoda. M, MC. No zdrapka z numerem 7, która nie przyniosła niestety ani krztyny szczęścia. No i tym sposobem zostajemy już tylko przy dwóch zdrapkach. Może najpierw codziennie 1000. Szukamy wygrywających liczb takich jak 35, 13, aby było szczęśliwe, 33, 18 oraz 47. A mamy tak, 30, 34, więc pomiędzy 31, 25, 41, 38, 46, 40, 32, 42. Połowa zdrapki, na razie nic nam się nie klaruje. 12, 6, 21, 16, 15. No i ostatni rządek. 30, ale 9, 14, 45, 7, no i 365 dni. Więc tutaj też jest pusto. U, chyba że... Nie, Bu, dokładnie. Bu, zdrapka przegrana. No i cała nadzieja w Lucky. Mam nadzieję, że Lucky obroni honor tych zdrapek dzisiejszych, że tutaj się trafi coś fajnego. Trzymajcie kciuki. A poszukujemy tak: 41, 11, 29, 18 oraz 36. No i żeby coś było, please. Mamy 1, 19, 24, 44, 35, ale okropnie się normalnie tą zdrapkę drapie niestety. 36, o, jest wygrana. Super. Szukamy dalej. 31, 46, 9, 32. Czy coś jeszcze dołączy? Dołączy, mamy 29, no super. 28, 43, 5, 14. Ok, no i ostatni rządek. Mamy 8, 39, 18, kolejna wygrana, super. 25 i ostatnia to 40, ale mamy aż 3 wygrane. A sprawdźmy sobie najpierw bonus. W bonusie mamy winogrono. A tutaj najpierw co było? Ktoś pamięta? Ja pamiętam 36 dyszka, 29 dyszka, no i 18 też dyszka. No ale spoko, 30 zł, tak? I gdzie tu są te kontrolne H?
Ha. Ha, ha, ha. Nie no, fajnie. Ogólnie, no może ktoś powie, że średnio fajnie, ponieważ 20 zł na minusie, ale ogólnie myślałam, że będzie o wiele, wiele gorzej, ponieważ jak wielka krzyżówka zawodzi i zostają dwie zdrapki, no to wiadomo, scenariusze w głowie różne się układają, no natomiast myślę, że te 30 zł to nie jest źle. Jest większa połowa, jest rekompensata za przegraną wielką krzyżówkę. Moim zdaniem jest całkiem ok. Dobra, nie ma co przedłużać. Dzięki wielkie i do usłyszenia. Pa, pa!